Siemanko, tu Kamilion O G. Witam Was serdecznie w drugim odcinku nowej serii Kawały na Sobotę. Taki mały update'cik co do ostatnich newsów na temat nowości na kanale. E, miały być odcinki w środę, w sobotę i w niedzielę. Oczywiście to pozostaje. E, w weekendzie miały być odcinki o godzinie jedenastej i tutaj jest mała zmiana, ponieważ jeszcze muszę troszkę popracować nad statystykami, także będzie na pewno w każdą sobotę, w każdą niedzielę i w środę odcinek. Ja już więcej nie przedłużam i zapraszam Was serdecznie na parę dowcipów. Lecimy z tym!
Siema, wyglądasz na wypoczętego i zadowolonego z życia. Co ty jesteś na urlopie?
Ja nie, ale mój szef tak.
A, u mnie to nie za dobrze. Wczoraj tak się pokłóciłem z babą, że hej.
Oj, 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 no i co, do kogo należało ostatnie zdanie?
Jak zwykle, do mnie.
Ta, no i co jej powiedziałeś?
Powiedziałem stanowczo. Kup se tę kieckę.
<laughs> No to rzeczywiście. Ty, a w ogóle słyszałem, że twoja żona opowiada, że sobie ma zamiar kupić diamentową kolię. Ty nie masz nic przeciwko?
Absolutnie nic. Czemu mam mieć coś przeciwko? Niech sobie gada. Ty, a teraz mi powiedz, bo ja cię ciągle z tymi grejpfrutami widzę. Czemu ty jej tak w kółko ciągle jesz?
A, bo mordeczko, właśnie wyczytałem tak w internetach, że grejpfrut oczyszcza ciało, więc sobie tak testuję.
To nie lepiej wziąć prysznic?
<laughs> Ja nie mogę z ciebie. Aż się dziwię, że moja ostatnio powiedziała, że jesteś jednym z milszych moich kolegów.
Ty, to może mnie zaprosisz do siebie?
<laughs> Wiesz co? Nie, nie trzeba. Lepiej niech sobie tak myśli.
Oj tam, oj tam. Ale muszę ci tak powiedzieć, że cieszę się, że cię widzę.
No to już widzę, gdzie to idzie, ale mordeczko, muszę cię uświadomić, że jeszcze wypłaty nie miałem i niestety nie pożyczę ci żadnych pieniędzy. No, także tak. Ty, a ty ostatnio gadałeś o tym nowym ziomku, Przemek. Co wy już się nie kumplujecie?
No a ty byś się chciał kumplować z kimś, kto pije, pali, przeklina?
No, chyba nie. Na pewno nie.
No widzisz, on też nie chce.